Dzień dobry, witam ponownie po dłuższej przerwie. Dzisiaj chcę zajrzeć do odkładów, które robiłem pod koniec maja. Zobaczę, czy matki czerwią. Te odkłady miały, dostały mateczniki na wygryzieniu. Zobaczymy, czy matki się unasieniły i czerwią. Odkłady były robione bardzo silne, bo miały pięć, na pięć ramek z, z czerwiem krytym. Pierwsza ramka. Już mają miodu dużo. Tu już zasklepiony. Druga ramka. Miód. Już zasklepiają. Trzecia ramka. Miód. Tu troszkę pyłku w środku jeszcze jest. Są jajeczka. Także matki się unasieniły i zaczęły czerwić już. Tak, tu w środku są jajeczka. Tu całe to jest, są jajeczka tutaj w środku. Kolejna ramka. O, jest i matka. Przeszła na tą stronę, jeżeli będzie widać ją. Nie, nieoznakowana jeszcze z tego roku. Później będę znakował. Bakwaścik K B.
Tu też jajeczka, już czerw jest. Także matki się wygryzły, unasieniły się na mojej pasiece. Z mojego wychowu mateczki. Super. Tu już cała jest ramka larw z jednej i z drugiej strony. Także dalej nie będę patrzył z tym. Bardzo ładnie. Tu jeszcze rzucę im węzy, jakby nie miały co robić, to niech budują. Gdzieś te ramki jedne pasują, drugie nie pasują. Super, matka czerwi. Zajrzymy do następnego. Drugi ul odkładzik. Pierwsza ramka U, nabita miodu. Tu zasklepiona. Tu jeszcze nie. Wkłady były bardzo silne, także miodu sobie naniosły. Miód. Miód. Tu też miód. Cała ramka z jednej i z drugiej strony. A tu już pyłek i jajeczka. Tak. Także tu też matka się unasieniła, zaczęła czerwić. Super.
Tu już czerw kryty nawet. Ładnie. Tu są larwy. A tu już czerw kryty. Super. Tu także czerw kryty. Odkład był robiony pod koniec maja. Super. Jeszcze zobaczymy. Może matkę nam się uda zobaczyć. Chyba że nie. Ale jak są jajeczka, to jest i matka. Jak nie znajdziemy, to i tak wiadomo, że czerwi. Tu też czerw kryty. Te dostaną później korpus na górę. Jak to się wygryzie, to będzie większa siła. Dobrze. Dalej nie będziemy patrzeć, nie będę szukał matki. Jajeczka są, także czerwi to na pewno jest. Super. Trzeci odkładzik. Też zobaczymy. Ten jest też bardzo silny. Już jest na całym. Będę musiał dostać już nadstawki na górę. Zajrzę, czy matka czerwi, czy są jajeczka. Tak, już jest czerw kryty na czerw kryty. Także matki się unasieniły i, i ładnie się rozczerwiły. Super. Tam jest też czerw kryty. A zajrzymy do środka.
Tu także jajeczka są i larwy i czerw kryty. I też na górę nadstawkę powinien już dostać. No, uparła się jedna pszczoła na mnie i lata mi koło nosa. Także w odkładach matki przyjęte. Czerwią jest bardzo ładnie. I czwarty odkładzik. Ten jest troszkę mniejszy, ale też dużo pszczoły. Zobaczymy, czy tutaj matki czerw, matka unasieniła się. Pszczoły dużo. Ale węza odbudowana, także matka na pewno unasieniła się i czerwi już. Tak, tu są jajeczka. Także matka unasieniona w tym odkładzie tak samo. I czerwi. Super. Jeszcze jedną rameczkę zobaczę. Nie będę im tutaj, tu już są larwy podlane mleczkiem. Matki usilnie nie będę szukał. Na pewno jest. Dobrze. Także później jeszcze zobaczę, bo mam więcej odkładów, ale później zobaczę, czy w tamtych czerwi matka. Tamte były troszeczkę późniejsze, ale to może nagram następny filmik przy tamtych. Dziękuję i pozdrawiam. Dawid Tadajewski.